Katarzyna Cichopek od pewnego czasu nie schodzi z pierwszych stron plotkarskich gazet oraz nieustannie jest na czołowej pozycji w mediach społecznościowych. Jednym z głównych tematów, który wzbudza ogromne emocje, jest jej związek z Maciejem Kurzajewskim. Ostatnio para zafundowała fanom chwilę zawieszenia, gdy pojawiła się informacja o ich rzekomym małżeństwie. W sieci pojawiło się bowiem zdjęcie celebrytki w białej sukni z tajemniczym podpisem „My już po”. To wystarczyło, by plotki zaczęły krążyć i zainteresowanie publiczności wzrosło. Choć oboje stanowczo zapewniali, że w przypadku ślubu ogłosiliby to oficjalnie, tajemniczość wokół ich relacji jeszcze bardziej podsyciła spekulacje. Nadmienić należy, że Katarzyna, znana przede wszystkim z roli Kingi w serialu M jak miłość, od dawna chętnie dzieliła się z fanami swoim życiem prywatnym. Na jej profilach społecznościowych pojawiały się filmiki pokazujące wspólne chwile z Maciejem oraz zdjęcia z wakacji, które spędzali razem. Przez ostatni czas aktorka mogła też pochwalić się niesamowitym sukcesem zawodowym, znalazła się w prestiżowym zestawieniu 100 najcenniejszych kobiecych marek osobistych w Polsce, sporządzonym przez Forbes oraz IMM. Cichopek obwieściła radośnie, że jej marka została wyceniona na imponującą kwotę 247 milionów 800 tysięcy złotych. W swoim poście na Instagramie napisała: „Nie trzeba krzyczeć najgłośniej, by być słyszalnym. Wystarczy być sobą i robić to, co się kocha, uczciwie, autentycznie na 100%. Z humorem dodała również, że od teraz można nazywać ją najdroższą. Jednak po tej radosnej nowinie Katarzyna zniknęła z sieci na niemal tydzień, co oczywiście wzbudziło alarm wśród jej wielbicieli, którzy przywykli do regularnych aktualizacji na jej profilu. Gdy w końcu pojawiła się w mediach społecznościowych, fani mogli zobaczyć ją podczas przejażdżki rowerowej z ukochanym. W tym kontekście Dominika Serowska, partnerka DJ-a Hakiela, udzieliła wywiadu portalowi Jastrząb Post. Wyraźnie zaznaczyła, że nie ma dostępu do konta Cichopek na Instagramie, stwierdzając, iż nigdy nie interesowała się życiem aktorki. Ktoś mi kiedyś coś podesłał z profilu Katarzyny, ale niestety nie otworzył mi się, więc podejrzewam, że jestem zablokowana. Ale nigdy jej nie obserwowałam, bo mnie nie interesowała jej osoba w żadnym aspekcie, zdradziła. Pytanie, czy te słowa wywołają jakiekolwiek reakcje w mediach, pozostaje otwarte. Ten tajemniczy urok i nieprzewidywalność życia Cichopek sprawiają, że interesuje ona nie tylko swoich fanów, ale również tych, którzy śledzą życie celebrytów z boku, stając się jedną z najbardziej intrygujących postaci w polskim showbiznesie. Jak potoczą się losy tej pary? Czas pokaże.